Ograniczaj czas spędzany w sytuacjach, które Cię stresują. Strach i stres powodują ostre reakcje na drobne rzeczy, co rani ludzi i prowadzi do kłopotów i konfliktów. Jeśli wiesz, że pewne osoby, sytuacje są dla Ciebie trudne, spróbuj ograniczyć kontakt do dziesięciu minut, trzydziestu minut lub dowolnego czasu, który Ci odpowiada. Dobrze też, abyś miała sposób na wycofanie się i uspokojenie, jeśli zajdzie taka potrzeba. Jeśli potrzebujesz dodatkowej pomocy w ochłonięciu, oto kilka skutecznych technik. Techniki oddechowe. Skup się na głębokim oddychaniu, wypełniając powietrzem brzuch, a nie klatkę piersiową. Praktykuj oddychanie przeponowe, kładąc jedną rękę na brzuchu, tutaj nie widać, <laughs> nie, a jedną rękę na klatce piersiowej. Techniki relaksacyjne, czyli relaksacja mięśni, świadomie rozluźniaj kolejno poszczególne części ciała. Praktykuj mindfulness lub medytację i skupiaj się na chwili obecnej. Aktywność fizyczna. Hmm. Idź na spacer lub zrób krótkie ćwiczenia, aby rozładować napięcia mięśni. Tańcz do ulubionej muzyki, to też może wspaniale pomóc uwolnić stres i poprawić nastrój. Odwrócenie uwagi. Słuchaj relaksującej muzyki lub zabawnych podcastów. Zajmij się swoim hobby, jeśli możesz, lub jakąś czynnością, która sprawia Ci przyjemność, chociaż na krótko. Pamiętaj, że kluczem jest znalezienie takiej metody, która jest najlepsza dla Ciebie, która Ci odpowiada. Regularne praktykowanie tej techniki pozwoli Ci lepiej radzić sobie ze stresującymi sytuacjami w przyszłości.